Szukasz swoich ulubionych kanałów? Zadzwoń na infolinię Polsatu Cyfrowego i zamów dekoder. W naszej ofercie znajdziesz wszystkie najpopularniejsze kanały telewizyjne. Abonament jedynie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt miesięcznie. Polsat Cyfrowy. Najwięcej kanałów za najniższą cenę.
Twoje wkładki String nie są dość wygodne? Następnym razem użyj nowych Carefree String. To jedyne wkładki String ze skrzydełkami. Ruszasz się ty, nie twoja wkładka. Teraz nowość Carefree. Chusteczki do higieny intymnej. Świeżość w zasięgu ręki.
W ciągu dnia nigdy nie wiem, kiedy będę głodny. Ale po każdym posiłku pojawia się niebezpieczeństwo próchnicy, ponieważ obniża się poziom P H w ustach. Dlatego żuję gumę Orbit. Żucie gumy Orbit podnosi poziom P H w ustach i tym samym pomaga chronić zęby przed próchnicą. Orbit pomaga chronić przed próchnicą po każdym posiłku, zawsze i wszędzie.
Daj rękę!
Łódka Sport. Za naszą przyjaźń.
O, pan Bubr!
Witam.
Skąd u pana takie mocne zęby?
To Colgate Herbal łączy ekstrakty z rumianku, eukaliptusa, mirry, szałwi z fluorem i wapniem, dlatego dziąsła są zdrowe, a zęby mocne. Colgate Herbal. Pasta ziołowa numer jeden w Polsce.
Są ciasta, które potrafią zaskakiwać. Na przykład kopiec Kreta doktora Oetkera. Modne pieczenie. Nowe ciasta w proszku. Zadziw wszystkich kopcem Kreta i Kilimandżaro. Doktor Oetker. Przepis na sukces.
Pietrek, no chodź ze.
Ja mi się nie chce, Hanuś.
Pietrek. Ino roz.
Ino roz.
Pewnie, że roz.
Jak roz, to roz.
Nowa, jednowarstwowa, kolorowa emulsja do wnętrz. Jedynka Gold. Kolorowo od jednego razu.
A mówię, jak Hanuś nie po misiu?
Trzeba wiele wysiłku, by powstało znakomite piwo.
Ale największy wysiłek to cierpliwie czekać, aż w pełni dojrzeje. Tatra mocne. Moc w pełni dojrzała.
Jak przymocujecie to bez śrub? Nie mamy czasu, zaraz zaczynamy. Patex.
Spokojna głowa. Patex klej montażowy. Klej najmocniej. Płytki ceramiczne, listwy, dekory metal. Spróbuj sam. Trwały, mocny, profesjonalny. Patex klej montażowy. Patex jakość firmy Henkel.